Witam Państwa serdecznie. Jakubpietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. Kolejny temat dotyczący chłodnictwa prezentowanego na targach Chillventa w Norymberdze. Niewielka jednostka skraplająca, czyli tak naprawdę połowa chillera, układ, który służy do tego, aby podpiąć go do parownika, a następnie uzyskać efekt chłodniczy, niewielki kompaktowy układ ze skraplaczem powietrznym. Są to układy, które tak naprawdę już od kilku edycji targów przewijają się wśród wystawców. W tym roku między innymi były to urządzenia proponowane przez Mayekawę, niewielki chiller, również przez polską firmę Friso. Pokrótce przyjrzyjmy się tego typu rozwiązaniom, zwracając uwagę na wady i zalety tego typu rozwiązań. Chiller Taka Maikoma, który jest wykonany na wzór urządzeń freonowych, czyli mamy tutaj lekką konstrukcję, konstrukcję wykonaną z blachy. Nie ma tutaj ciężkich spawanych profili, tak jak w większości przemysłowych urządzeń amoniakalnych. A także widać niewielka wydajność tych urządzeń. Tutaj widzimy, że jest nawet do 272 kW, ale to pewnie przy wyższych parametrach, dlatego że zaprezentowany model to zaledwie 4 coile, czyli możemy przyjąć, że w zależności od parametrów będzie to między 120 a 180 kW wydajności skraplacza. I to, co widać tutaj, było widać przed chwilką też, to połączenia elastyczne. One są bardzo ważne w przypadku stosowania różnych materiałów, czyli mamy rurociągi wykonane ze stali i mamy coile, które są aluminiowe. To aluminium ma dużo mniejszą wytrzymałość i tak, aby nie przenosić drgań, stosuje się połączenia elastyczne. Tak więc widać, że są to chillery zdecydowanie mniejszej wydajności. Tu już kolejne urządzenie, Intarcon. To, co tu jest charakterystyczne, to agregat SRM, czyli semihermetyczny. Na ten temat też będę mówił w kolejnym odcinku. I mnóstwo elementów wykonanych ze stali nierdzewnej. Jest to szczególnie ważne przy tego typu kompaktowych, niewielkich urządzeniach chłodniczych, dlatego że Armaflex czy inna kauczukowa izolacja, którą stosujemy w takich chillerach, niestety nie zapewnia tak dobrej izolacji paroszczelnej, a w związku z tym często pod tą izolacją gromadzi się woda, dochodzi do korozji. W przypadku urządzeń freonowych nie stanowi to takiego problemu, natomiast w przypadku urządzeń amoniakalnych, gdzie zamiast miedzi stosujemy czarną stal, Dość łatwo dochodzi do powstawania ognisk korozji. Jakie więc są wady, a jakie zalety tego typu rozwiązań? Przede wszystkim to, co wspomniałem, są to układy niewielkiej wydajności. Największy układ, jaki budowaliśmy z takimi skraplaczami powietrznymi, to było około 2 MW. Jednak wówczas skraplacz ten zajmował dość dużą powierzchnię. Drugą istotną rzeczą, którą należy brać pod uwagę przy projektowaniu tego typu skraplaczy, jest połączenie między aluminium a czarną stalą, tak aby nie doszło do mechanicznego uszkodzenia coili. Aluminium jako takie ma bardzo fajne właściwości, jeżeli chodzi o przenikanie ciepła, także świetnie się sprawdza w tego typu wymiennikach. Tym niemniej, o ile amoniak czysty nie jest korozyjny w stosunku do aluminium, o tyle jeżeli pojawi się woda w amoniaku, to ta woda amoniakalna jest silnie korozyjna, powoduje powstawanie wżerów. Między innymi z tego powodu większość producentów odeszła już od produkowania parowników amoniakalnych aluminiowych. Jeszcze tylko w niektórych tunelach tego typu parowniki pojawiają się. Niewątpliwie zaletą jest kompaktowa budowa tego typu układów, tego typu chillerów. Wysoka efektywność, dlatego że w porównaniu z dwutlenkiem węgla czy z freonem te urządzenia mają dużo wyższe COP. Chyba taką główną wadą i barierą w rozwoju tego typu układów jest bardzo wysoka cena. Myślę, że jeszcze w którymś odcinku porównamy ceny urządzeń amoniakalnych, urządzeń freonowych i na dwutlenek węgla, ale przy tak niedużych wydajnościach ta cena układu amoniakalnego jest zdecydowanie wyższa od każdej innej alternatywy. Stąd często, przynajmniej w naszych polskich warunkach, przekonać inwestora do tego, że jest to rozwiązanie zdecydowanie lepsze. Bardzo dziękuję za uwagę, za oglądanie kolejnego odcinka. Zapraszam do korzystania z bazy wiedzy zawartej na moim kanale, do subskrybowania, do lajkowania, jeżeli treści w jakiś sposób Państwu się spodobają. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.